Czołem, wiedźmińscy fani. Gdyby mnie ktoś zapytał, czego bym sobie życzył od Dżina, to na pewno i na pewno i zdecydowanie więcej czasu. Jest godzina po północy, a ja kończę dla Was materiał, który miał już być ze 2 tygodnie temu. Sorry bardzo. Więc co, bez gadania lecimy, nie? Z tematem. 23 karty opowieści Ostatnie Życzenie. 15 kart życzeń po 5 na każdy rozdział. Składany tor Dżina. Planszetka Dżina. Jeden woreczek oraz 12 żetonów pieczęci. Dwie karty pomocy, jedna do wariantu solo. Chwilę po tym, gdy tylko przygotujemy rozgrywkę według standardowych zasad, umieścimy swoje figurki według scenariusza na torze inicjatywy i ułożymy karty scenariusza na wyznaczonym miejscu, otworzymy pierwszą stronę, musimy przejść przez dodatkowy krok przygotowania. Tor Dżina umieszczamy gdzieś w pobliżu maty, a każdy z graczy biorący udział bierze swój znacznik gracza i umieszcza na polu startowym, który znajduje się w centrum. Tuż obok umieszczamy planszę Dżina. Teraz 15 kart życzeń należy podzielić na 3 stosy, czyli na 3 rozdziały. Rozróżnicie je na rewersie po takim szramie, sznycie, bliźnie, rozdarciu, śladu pazurów. Ciężko powiedzieć. No, takiej kresce niebieskiej. Z przygotowanych stosików musicie teraz wylosować po jednej karcie. Oczywiście nie podglądacie jej i zostawiacie ją zakrytą pod planszą Dżina. Ma się w tej kolejności rozdział pierwszy, rozdział drugi i rozdział trzeci. Pozostałe karty, które nie zostały wylosowane, trafiają po prostu z powrotem do pudełka i czekają na swoje rozgrywki w przyszłości. Następnie bierzecie tą czarną sakieweczkę oraz 12 żetonów pieczęci, które swoją drogą są podzielone na 4 kolory po 3 kopie każdego. Wrzucacie wszystkie do woreczka, dokładnie nim mieszacie i losujecie z tego woreczka dokładnie 4 żetony. Te 4 żetony umieszczacie na górnej części planszetki Dżina, która będzie tutaj nazywana częścią żetonów nieaktywnych bądź pieczęci nieaktywnych, jak tam sobie chcecie nazywajcie. I tak naprawdę jesteśmy już gotowi do rozgrywki. Nim przejdziemy dalej, zatrzymajmy się na sekundeczkę tutaj na planszy Dżina, która jest ściśle powiązana z jego torem. Ta górna część planszetki jest przeznaczona na żetony nieaktywne, a ta dolna, podzielona na dwa sektory, już na żetony aktywne. Różnica polega na tym, że te górne nie będą wpływać na naszą rozgrywkę, ale te dolne już jak najbardziej. Jak doskonale wiecie, w woreczku tym welurowym znajduje się 12 żetonów podzielonych na 4 kolory, z czego każdy kolor występuje w 3 kopiach, więc jak tutaj już widzicie dwa żółte żetony, to wiecie, że w woreczku został jeszcze jeden. No i tutaj właśnie przechodzimy do takiej mechaniki push your luck, bo będziemy losować te żetoniki w ciemno i liczyć na łut szczęścia.
Ta lewa część będzie pozwalała nam się przesuwać o jedno pole na torze Dżina. Ta druga z kolei o dwa. Ale trzeba pamiętać o zasadzie zagrywania kart wielokolorowych, które będą niestety obniżały nam ten ruch o 1. Jak to wygląda w praktyce, przejdziemy to później do omówienia. Tu jest tak tylko obrazowo, ale po co się w ogóle przesuwać na tym torze? To będzie takiego swojego rodzaju wyścig. Bo kto wygra ten wyścig, w danym rozdziale będzie pozyskiwał kartę życzenia. I te karty życzeń mają różne specjalne zdolności i punkty zwycięstwa, które będą nam zapewniać. Więc warto powalczyć o te karty. Przechodząc do rozgrywki, czyli do momentu, gdy będzie dobieranie kart, pierwszym elementem, jaki musicie zrobić, to właśnie wylosować jeden żetonik z woreczka. Mieszamy, mieszamy, bez oszukiwania. I mamy kolor czerwony. Ten żetonik ląduje... Ej, gdzie ty mi uciekasz tutaj, ziomek? Ląduje tutaj na lewej części tej planszetki. Czyli już 50% wiemy, jakie karty, właściwie ich kolory, będą przesuwać nasze żetoniki na torze Dżina o jedno pole. I następnie jest przeprowadzany etap dobierania kart, który przechodzi bez żadnych zmian, według standardowych zasad. Po dobraniu tych dwóch kart przechodzimy do kolejnego etapu, czyli ich zagrywania do swojego tablo osi czasu. Po zakończeniu zagrywania kart przychodzi moment na dolosowanie kolejnego żetonika. I również wylosował się czerwony. I teraz tak, po tym etapie musimy sprawdzić, komu się udało zagrać takie odpowiednie karty, które tutaj zostały na żetonach przedstawione.
Po etapie dobierania i zagrywania kart do swojej osi czasu przechodzimy do kolejnego etapu, czyli będziemy podliczali sobie punkty za aktywne pieczęci, a dzięki tym punktom przemieścimy się po torze Dżina. Trzeba pamiętać, że do podliczenia tych punktów będą nas interesowały tylko i wyłącznie dwie ostatnie karty w naszej osi czasu. No i teraz tak, mamy fajną sytuację, żeby troszeczkę sobie posymulować. Mamy dwie czerwone pieczęci tu i tu. No i dodatkowo pierwszą sytuację zagramy sobie w ten sposób. Dwie karty też są w tym samym kolorze. Więc tak, lewy i prawy zapewniają odpowiednią liczbę punktów za każdą kartę. Więc w tej sytuacji lewy zapewnia jeden punkt za każdą kartę, która jest w kolorze aktywnego symbolu pieczęci, więc w tym wypadku dostajemy 2 punkty.
A ten prawy daje 2 punkty za każdą kartę, która spełnia warunek aktywnej pieczęci, więc 2 razy 2 to jest 4, a summa summarum jest to 6, więc o tyle pól przemieszcza się Vesemir. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Jak zauważyliście, na tym torze są jeszcze ikonki. Mamy ikonki punktów doświadczenia i punktów zwycięstwa. Od razu, gdy tylko żeton wejdzie na jakieś pole i się na nim zatrzyma i jest ten bonus, od razu się go pozyskuje. Jeżeli nasz żeton trafi na ostatnie pole i miałby pójść jeszcze dalej, to już go nie przestawiamy, tylko zostaje tutaj, ale w zamian zawsze dostajemy tyle punktów, o ile mielibyśmy się przesunąć dalej. Więc przypuśćmy, nasz Vesemir by stanął tutaj na końcu, a w kolejnej rundzie mógłby zdobyć 3 punkty ruchu, to tyle punktów zwycięstwa od razu dostaje. No myślę, że tutaj zdobywanie tych punktów jest dość, dość proste. Zasymulujemy sobie teraz sytuację drugą, czyli usuniemy sobie jedną kartę, dołożymy sobie taką. Co się zmienia? No sprawa jest też dość prosta, ponieważ za każdą wielokolorową kartę dostajemy -1. No i teraz tak. Każda karta czerwona, mamy dwie obie czerwone, czyli 2 punkty ruchu już mamy za ten symbol. Ten symbol też zapewnia nam punkty, czyli 2 razy 2 to 4, czyli mamy razem 6, tak? Ale zagraliśmy tą kartę wielokolorową, która minusuje nam ten ruch o 1, więc 6 minus 1 jest to 5, więc Vesemir by poszedł tylko tyle. Raz, 2, 3, 4 i 5. Nie? Myślę, że to jest takie dość tutaj proste. Może się zdarzyć jeszcze sytuacja, że no nie wiem, nie zagraliśmy karty w takim kolorze, jak była wymagana i powiedzmy, że zagraliśmy taką. Nie? Więc teraz mamy 1 razy 1, to jest 1 oczywiście, i 2 razy 1 to jest 2, czyli razem mamy 3. Ale mamy też kartę wielokolorową, która obniża nam to do 2. Nie? Czyli raz i 2. Jak na ten moment mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Nie? Bardzo prosta matematyka. Ale może być też sytuacja, no nie wiem, bardziej zależało nam na symbolach aktywnych, na zdolnościach kart niż na zdobywaniu tutaj tych pieczęci, więc poszliśmy sobie w sytuację, gdzie zagraliśmy dwie karty wielokolorowe, ale które nie będą spełniały tego warunku. Zaraz sobie tutaj jakąś jedną wygrzebiemy ze stosika.
O, powiedzmy, że mamy taką sytuację. Ani ta pieczęć, ani ta pieczęć nie została przez nas tutaj spełniona. Więc teraz tak. Te punkty minusujące nie mogą pójść poniżej zera, więc nie możemy dostać minus 2 punkty ruchu, żeby się tutaj cofać. W takim wypadku po prostu nie przesuwamy swojego znacznika na torze Djinna. Teraz jeszcze zrobimy sobie kolejną symulację. Zamienimy sobie żetoniki. Przypuśćmy, że mamy tak. Są dwa różne kolory tutaj tych banerów. Więc tak, zagramy sobie czerwoną, bo tutaj wiedzieliśmy, że taki baner jest, a ten dolosowaliśmy na koniec naszej tury i nie wiedzieliśmy, że tam będzie akurat ten żółty, ale zagraliśmy sobie na przykład niebieską kartę, nie? Powiedzmy, że jest taka sytuacja na koniec zagrywania. Więc tak, 1 razy 1 i nic razy nic. No, tego się nie udało zdobyć. No, czyli został nam jeden punkt ruchu. No i o tyle Vesemir się przemieszcza, prawda? Ale zrobimy sobie jeszcze taką sytuację, czyli 1 razy 1 to jest dalej 1 i druga karta nie spełnia żadnego warunku, w dodatku jest dwukolorową, więc 1 minus 1 to jest 0 i nie poruszamy się. Trzeba pamiętać, że punkty tego ruchu nie mogą spaść poniżej zera, czyli na stronę minusa, tak? To wtedy się po prostu nie poruszamy wcale. Myślę, że to mniej więcej już mamy ogarnięte. Jeżeli są jakieś pytania, wątpliwości, oczywiście kierujcie to w komentarzach i będziemy je sobie wspólnie rozwiązywać, a my przechodzimy do kolejnego etapu, bo co się dzieje później z tymi punktami na koniec rundy.
Po etapie umieszczenia żetonu przeznaczenia na odpowiedniej oczywiście stronie musimy zacząć kolejny, czyli tak, teraz te pieczęci, które były aktywne, przesuwamy na część planszetki, żeby stały się dla nas już nieaktywnymi. I z woreczka losujemy jeden żetonik. No znowu czerwony się trafił, więc już czerwonego na pewno nie wylosujemy. I ponownie przechodzimy do etapu dobierania kart i zagrywania. Po zagraniu kart, rozpatrzeniu ich efektów itd., itd., losujemy kolejny, drugi żeton. Tym razem żółty. I ponownie podliczamy sobie punkty w naszym tablo, czyli powiedzmy, że Vesemir zagrał sobie jedną czerwoną i tutaj w ciemno poleciał, zagrał sobie żółtą. Więc w takim momencie nasz Vesemir zdobyłby za te dwie ostatnie karty jeden punkt i dwa punkty z racji żółtego, czyli razem 3 punkty, ale zagrał kartę wielokolorową, więc cofa się o 1, więc będzie to 2 punkty ruchu, czyli raz i dwa. To samo oczywiście czynią kolejni gracze, kolejni. I tak robimy
Do końca rozdziału, czyli te żetony tu się poprzesuwają. Znowu losujemy jeden żeton na etapie dobierania kart i po zagraniu kart drugi. No i po zagraniu trzech tur przechodzimy do zakończenia rozdziału. No i teraz musimy rozpatrzyć też naszą planszetkę Dżina, ponieważ Dżin spełni życzenie tego gracza, który znajduje się na tym torze najdalej. Więc pierwszą sytuację rozpatrzymy sobie tak, jak tutaj została zachowana, a drugi przykład będzie troszkę inny. Więc Vesemir wyszedł tutaj na prowadzenie, dzięki czemu pozyskuje kartę z pierwszego rozdziału życzenia. Tutaj mamy jakąś tam treść tej karty, co ona robi, jak ona działa i tak dalej, i tak dalej. Ale może być też sytuacja, że nasz stary Wyga będzie remisował z kimś. I w tym wypadku remisy rozpatruje się według toru inicjatywy. Ta osoba, która jest wyżej, czyli w tym wypadku jest Geralt przed Vesemirem, to właśnie Geralt pozyskuje tą kartę rozdziału dla siebie. Zdobytą kartę kładzie się oczywiście odkrytą obok swojej planszetki, tak żeby mieć ją cały czas na oku, ponieważ tutaj ta karta, którą zdobyliśmy, to jest porusz się o jedno pole w górę na torze inicjatywy, jeśli nie znajdujesz się na najwyższym polu. I ta karta zapewnia nam zdolność wielokrotną, więc to też jest ciekawe, że dzięki tym kartom życzeń będziemy mieli fajne, potężne zdolności do końca już gry. W drugim rozdziale też są oczywiście takie zdolności, ale już w trzecim będą to tylko albo punkty zwycięstwa, albo punkty doświadczenia, z tego co pamiętam. Więc te dwa pierwsze rozdziały zapewniają coś ekstra na całą grę, jak tutaj w tym wypadku, a tutaj po prostu będzie już bonus punktowy. No i gdy, wiadomo, gracz pozyska taką kartę, musimy teraz te wszystkie pieczęci, żeby zrobić porządek, wrzucić z powrotem do woreczka. I teraz musimy przygotować się do nowego rozdziału, czyli losujemy 4 żetoniki ponownie i odkładamy je tutaj na część nieaktywną. No i ponownie będziemy przechodzili przez nasze 3 tury. Będziemy dokładali tutaj żetony aktywne, poruszali się dalej po naszym torze i ponownie na zakończenie rozdziału rozpatrujemy, kto zdobywa kartę i na zakończenie trzeciego, kto zdobywa kartę.
No i właśnie tak prezentuje się dodatek Ostatnie Życzenie do Wiedźmina. Mam nadzieję, że wszelkie wątpliwości jakieś zostały rozwiane dzięki temu materiałowi, więc no liczę na łapkę w górę.
Ale jeżeli są jakieś pytania, oczywiście sekcja komentarzy jest przeznaczona dla Was. Zostawiajcie tam swoje pytanka, będziemy wspólnie je rozwiązywać. No i oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich wiedźmińskich materiałów, a jeszcze jest sporo do nagrania z samej tej tylko gry, no to subskrypcja z dzwoneczkiem jak najbardziej na miejscu, zachęcam gorąco. No i co? Miłego oglądania. A ja idę już położyć się chyba spać, bo już jest dość późno. A nie. Przecież muszę to jeszcze cholera zmontować. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, uciekam. Nara.